Heja ludzie i ludziska! Z tej strony Recek, a to jest TrackMania Turbo, czyli gra, na którą powiedzmy sobie, no może nie czekam jakoś specjalnie mocno, nie czekam jakoś specjalnie tak z jak, jakąś szczególną niecierpliwością, aczkolwiek była to taka pozycja, no na którą po prostu patrzyłem, na którą obserwowałem, no i ona ostatecznie wyszła, stwierdziłem, że a postanowiłem, że sobie ją kupię, że zobaczę, co tam się wiele zmieniło w Trackmanii. Coś się zmieniło od ostatniego czasu, kiedy to ostatnio zagrywałem się w tę produkcję. I powiem wam generalnie tak. Nie jest dobrze. Nie jest bardzo dobrze. Jest rewelacyjnie! Dobra, do, dobra, może przesadzam, ale po prostu, bo po prostu powiem wam tylko tyle, że pograłem tam może chwilę dosłownie w tę Trackmanię teraz. Póki co. Ale już póki co teraz na tym etapie jestem w stanie stwierdzić, że gra mi się rewelacyjnie i że to będzie po prostu kolejna produkcja, którą, nad którą to pewnie będę siedział, no, no długimi godzinami, podobnie jak w przypadku Rocket League'a. Ale mi po prostu, kurde, tak bardzo brakowało takiej produkcji, gdzie po prostu, jakby to powiedzieć, gdzie po prostu, no jest taki, nie wiem, mechanizm, że tak łatwo można się nauczyć tej gry, ale wymasterowanie jej to po prostu kwestia naprawdę długiej praktyki, szlifowanie kolejnych czasów. No po prostu brakowało mi takiego naprawdę, brakowało mi takiej ostrej ścigałki z takim, no, mocnym nastawieniem na tryb competitive. Competitive, czy whatever, jak, jak to wolicie wy nazywać. W każdym razie, <clears throat> TrackMania Turbo, no cóż, póki co mogę powiedzieć, po tym co widziałem na gameplayach, po tym co sam ograłem jeszcze przed chwilą, to generalnie mogę stwierdzić, że no na pewno będę nad tą produkcją, produkcją długo siedział. Nie no, może długo to bez przesady, ale na pewno na multika będę siedzieć, na multiku będę siedział i będę się w niego zagrywał. Oczywiście jak będę przychodził sobie kampanię. Ale dobra, anyway, po co ja tworzę ten materiał generalnie? Mianowicie chciałbym stworzyć, zrobić sobie taką miniserię z tego, mianowicie chciałbym wam pokazać, nie wiem, jakieś takie... Nie, nie tak jakieś takie tam, coś tam, coś tam, lalalala. Chciałbym wam po prostu pokazać cztery gameplaye po jednym z każdego środowiska. I być może zobaczymy, może jeszcze jeden będzie z trybu online, może będzie jeden z edytora tras, bo ten to jest po prostu też takim korowym elementem, jeśli chodzi o Trackmanię. Także, no cóż, zajmijmy się nim. No i tak, mamy tryb kampanii solowej, mamy zupełną nowość w Trackmanii, czyli tryb Double Driver, czyli to jest po prostu tak coś, że dwóch kierowców siada za kierownicą jednego auta i gra uśrednia ich działania, co w efekcie ostatecznym może dać, no różne rezultaty może dać. Albo się dogadacie ze swoim partnerem i wykręcicie zarąbisty czas. O, a co to? A, trak... A, to jeszcze w taki sposób menu tutaj jest. Ej. No powiem wam generalnie, że bardzo fajnie to rozwiązali, takie, że jest nie tylko takie klasyczne menu, o, że po prostu takie coś to je mamy, tylko jeszcze dodatkowo możemy sobie na boki tutaj przewijać. No naprawdę, powiem wam, że fajnie to rozwiązali. Nie no, taki niby bajer, niby pierdoła, ale z drugiej strony no naprawdę rzuca się w oczy. No i co? I mamy tutaj kampanię solo, możemy też ewentualnie bić rekordy znajomych. Ja się będę skupiał póki co na kampanii solo i tak. Mamy cztery środowiska, no póki co widzicie, no prawie jeszcze nic nie odblokowane jest tutaj.
Ale anyway, mamy kanion, mamy wo-, mamy kanion znany chociażby z Trackmanii Canyon, a jeszcze mamy dolinę zna-, znaną chociażby też z Trackmanii Valley. Mamy sta-, klasycznie stadion, czyli po prostu już takie, no powiedzmy sobie, chyba najpopularniejsze środowisko w całej serii TrackMania. Oraz coś zupełnie nowego, mamy lagunę. No i dobra, generalnie powiem tylko tyle, że o ile w Trackmanii United Forever grałem i był nawet taki pewien okres czasu, gdzie po prostu no bardzo ostro cisnąłem w TrackManii United Forever, o tyle TrackMania, nowa wersja Trackmanii Stadium, TrackMania Canyon i TrackMania Valley, te gry mnie po prostu ominęły. Także tak jakby po raz pierwszy się ścieram z tymi środowiskami, jakie tutaj mamy do, z jakimi tutaj mamy do czynienia. Dobra, i dzisiaj myślę, że zajmiemy się środowiskiem właśnie kanionu. Mamy na każdym... Oczywiście po, poza tym, że tutaj są też cztery środowiska, to mamy znany chociażby z Trackmanii United czy Trackmanii Canyon podział na serię białą, zieloną, niebieską, czerwoną i czarną. Gdzie każdy kolejny poziom to są coraz trudniejsze trasy, stawiające coraz większe wyzwania. Ja oczywiście wszystko będę się starał cisnąć na złoto, żeby nie było. Także... <clears throat> Także będziemy lecieli z tematem, także... Dobra. Myślę, że już powinienem się zająć powoli tam y, ogarnianiem tutaj. Myślę, że wam pokażę te pięć tras, które już wyma-, wymasterowałem, jak widać póki co. No idzie nieźle, no same złote medale. I jeszcze zobaczymy dodatkowo te pięć dodatkowych tras, których jeszcze nie objeżdżałem. I zobaczymy sobie. I zobaczymy, jak sobie poradzę z tym wszystkim. Okej, oczywiście tutaj gra nam przypomina, jakie sterowanie, w razie czego. Tutaj wznowienie, tu przyspieszenie, hamulec. <coughs> Kurde, nie wykurwałem się jeszcze tak w stu procentach, ale stwierdziłem, a co tam, jolo, nagram sobie materiał. No i tak, i tak jak w klasycznych Trackmaniach mamy do wyboru tam. Mamy tam do wyboru właśnie mniej więcej ten, e, czy chcemy się tutaj po-, ścigać się ze złotym czasem, srebrnym czy brązowym. Ja oczywiście będę ambitny i będę cisnął na złoto od razu. Mimo że już od razu, mimo że to złoto już wbiłem. No i dobra, i zobaczmy, jak to się prezentuje. No i tak, mamy sobie kanion tutaj. No i co? I mamy tutaj tereny takie pustynne, suche, wszędzie dookoła. I to, co się zmieniło w Trackmanii Canyon generalnie, to to, że... Nie, w sensie nie w Trackmanii Canyon, tylko w Trackmanii Turbo, że nie mamy już tutaj do dyspozycji takich samochodów, jakie to były typowe dla poprzednich Trackmanii, czyli że nie mamy jakiegoś takiego, nie mamy jakichś takich typowych samochodów, takich przypominających ten, jakieś takie normalne samochody, tylko mamy takie bardziej buggy, mamy takie bardziej tutaj takie, no po prostu samochody przystosowane bardziej do jazdy terenowej, takiej jazdy w terenie. Dobra, rekordu mi się nie udało pobić, jednakże no, póki co na tych pięciu trasach to nie chodzi tutaj mi o to, żeby wycisnąć jak najlepszy czas, bo już na nich sto złoto zdobyłem. Aczkolwiek nie obraziłbym się, jakby się tak stało, że tutaj ten, że będę tutaj poprawiał jakieś swoje rekordy bardziej.
Ale dobra, generalnie powiem tylko tyle, że ja się ogólnie przyzwyczaiłem już do tego właśnie ten, że tutaj w Trackmanii jeździmy takimi samochodami przypominającymi właśnie w miarę takie normalne samochody. Dlatego też zdecydow-, Dlatego też ruch twórców polegający na tym, żeby zmienić te samochody na takie bardziej samochody do jazdy terenowej, no, było dla, jest dla mnie trochę sporym zaskoczeniem, ale zobaczymy, jak to będzie działało, jak to będzie wyglądało w praktyce. No i dobra, i lecimy. Kolejna trasa. <clears throat> Okej, jeszcze dodaj dodatkowo to też, to co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło ogólnie, to to, że zmieniła się po raz pierwszy chyba w historii serii. O fuck, to było fatalne. Dobra, nie, pozwolicie, że jeszcze raz to przejadę, bo ja sobie nie odpuszczę tego zakrętu. Ja sobie nie odpuszczę tego, nie wybaczę sobie tego po prostu. <clears throat> Dobra, ale generalnie chyba po raz pierwszy w historii tej serii zmieniła się stylistyka H U D u, ogólnie interfejsu, fuck! Dobra, chyba tego nie muszę jakoś specjalnie driftem tutaj robić. Dobra, pomyślimy jeszcze, jak to się rozwiąże, ale póki co... No kurde, no tak ten element easy to learn, hard to master, no. To, z czego TrackMania po prostu słynie. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie! Tak ten zakręt chciałem pokonać. Dobra, i teraz, żeby reszty trasy nie skaszanić, to już będzie naprawdę cacy. To będzie naprawdę eleganckie, jeśli uda się... O! Dobra, zakręt! Spokojnie. Teoretycznie w Trackmanii nie powinno się jakoś specjalnie mega mocno driftować, ale z drugiej strony powiem wam, że driftowanie w tej grze jest tak szalenie przyjemne, że jest po prostu tak szalenie satysfakcjonujące, że po prostu no ciężko mi się oprzeć i czasami mam nawet wrażenie i czasami mam nawet wrażenie, że driftowanie w tej grze pomaga pokonywać lepiej zakręty. O kurde, pięćdziesiąte drugie miejsce w Polsce na tej trasie. Nieźle. Czuję się szczęśliwy i usatysfakcjonowany. No jeszcze poprawiłem swój rekord dodatkowo. <clears throat> Ale jeszcze z tego, co tutaj widzę, to z tego, co ogólnie pamiętam, z tego, co kojarzę, to po prostu <clears throat> to trasy będą tutaj no naprawdę jeszcze bardziej pokręcone, jeśli chodzi o ten, jeśli chodzi o same tutaj środowiska i ogólnie, nie, jeśli chodzi o same segmenty, nie środowiska. Jakieś w ogóle magnetyczne drogi, jakieś nowości. W ogóle jeszcze jedną rzecz, jaką zauważyłem, to to, że trochę się zmieniła mechanika turbo w stosunku do poprzednich części. Ale dobra, miałem powiedzieć coś o hadzie jeszcze, ale to za chwilę, za momencik. Jak tylko przejdziemy to i wspomnę właśnie tutaj o mechanice turbo. Mianowicie, do tej pory w Trackmanii było takie coś, że turbo było po prostu takie coś, że sam pas turbo jakby cię po prostu popycha, a natomiast tutaj w Trackmanii Turbo jest takie coś, że bierzesz ta, taki pas turbo, a on właśnie odpala właśnie nitro w twoim samochodzie i ono trwa ono przez... i trwa to nitro przez jakiś czas i cię napędza przez właśnie ten określony okres czasu. <coughs> O kurde, chyba powinienem sobie coś wziąć, nie wiem, do picia albo coś, żeby Zwilżyć gardło albo coś, coś w tym guście. Ale dobra, anyway. Jeszcze jedna rzecz, mianowicie odnośnie H U D u. To to pierwszy raz się chyba zmieniło w ogóle w Trackmanii. Pamiętam, że ten H U D w Trackmaniach poprzednich był taki prosty, taki klasyczny i się jego stylistyka specjalnie nie zmieniała. Natomiast tutaj w TrackManii Turbo, no, twórcy mnie zaskoczyli i zmienili ten interfejs i powiem wam, że zmienili na lepsze. Jest on taki jakiś, nie wiem, taki bardziej, nie wiem, bardziej pasujący do stylistyki gry, bardziej do tej pokręconej stylówy. Co jest dla mnie jak najbardziej zmianą na plus osobiście uważam. Także no, good job Nadeo i... O fuck! Dobra, jakoś się udało. Kurde, tu jest, pamiętam, tu jest, kojarzę, taka dość niemiła trasa, pełno takich zakrętów ostrych i w ogóle. Dobra, spokojnie, teraz tędy i się uda poprawić i... Nice. Pięknie. I trzydziesta pozycja w Polsce. Kurde, ja tu mam wrażenie, że pewnie będę bił jakieś rekordy, albo będę, wiem, jakiś topce graczy albo coś, jeśli chodzi o te czasy. Dobra, następna trasa, lecimy z tematem dalej. Nie będziemy się pierdzielić w tym. Ale ogólnie wam powiem, że mi się ta stylistyka tak strasznie podoba. Że te wszystkie neony, tutaj co niektóre napis, te napisy w jakie zostały tutaj, te wszystkie napisy dookoła tutaj. Ogólnie cała tutaj stylistyka i cały ten zamysł tutaj, mi się strasznie to podoba. Także no, nie powiem, ale Nadeo się naprawdę postarało, jeśli chodzi o, chodzi, jeśli chodzi o tą część Trackmanii. O! Kurde, tu przez moment powiało grozą, aczkolwiek no, udało się sytuację opanować i... Ej, ten złoty coś mnie chyba chce wziąć. No i przede wszystkim jedna z najważniejszych rzeczy, mianowicie, która mi się jeszcze bardziej podoba, mianowicie soundtrack. Okej, dobra, to jest może, to jest może w Trackmanii Turbo dość sporo elektroniki, a ja jakimś specjalnie fanem elektroniki nie jestem, znacznie bardziej pod tym kątem wolę rocka. Aczkolwiek moim skromnym zdaniem elektronika do tej gry strasznie mocno pasuje. Ale to nie jest jeszcze wszystko. Jeszcze dodatkowo, jeśli się słuchacie w te, tutaj cały soundtrack, to jeśli się w to słuchacie, to stwierdzić, można z łatwością stwierdzić, że muzyka się dostosowuje do tego, jak my sobie radzimy ogólnie na trasie, jak szybko jedziemy. W ogóle sami twórcy się nawet chwalili tą mechaniką tutaj, także no... No w sumie jest, jest powód, żeby się właśnie temu chwalić i generalnie no... Naprawdę to zdaje egzamin, moim skromnym zdaniem. To moim skromnym zdaniem naprawdę zdaje egzamin, naprawdę świetnie działa. Gdyż jak jedziemy wolno, to muzyka jest powolna, cicha. Nie no, powolna to może nie, ale po prostu jest cicha, jest taka przytłumiona. A jak, jak jedziemy tak powiedzmy tak pięćset na godzinę, no to czuć po prostu, że no po prostu jest ostro. Okej, dobra. Ponownie rekordu się nie udało pobić, ale tak jak mówiłem, tu nie chodzi mi o bicie rekordów póki co. Tylko na razie na pokazanie tych tras. <coughs> Dobra. Pięć raz pokonanych. Więc teraz się dopiero zacznie zabawa. Trasa numer sześć. Na niej jeszcze nie jechałem w ogóle.
I zobaczymy, co to będzie, więc teraz pewnie będę musiał się chwilę skupić, trochę bardziej. Dobra, trzydzieści sekund dziewięćdziesiąt cztery setne. Czas do pobicia. Okej, no to zobaczmy, jak tutaj mi pójdzie. Jeszcze kurde, ten start z powietrza w ogóle, zrzucanie z helikoptera. Kurde, no, także jest sporo takich smaczków, sporo takich bajerów, które naprawdę uatrakcyjniają zabawę. Że po prostu, no kurde, no. Po prostu życie umierać, dobra. Widzę, że tutaj chyba przydrifcić trzeba i... Okej. Tu już widzę, że będzie trochę hardkorowo. Dobra, także... Dobra, zjedźmy może na bok bardziej. I teraz pyk. O, dokładnie. Takie coś. I teraz ponownie. I teraz tu. O, dokładnie. I... Okej, prawie się zahaczyłem tutaj o pobocze, także to by nie było wesoło. I teraz skok przez Donata. O! Dobra, nice. Pyk. Pięknie. O, fuck! O! Ale mnie wybiło, kurde. Za bardzo tam ściąłem zakręt. Dobra, będę musiał tam uważać ewidentnie. Czyli dobra, czyli jedziemy tak. O, kurde, ten kawałek. <coughs> Strasznie mi się podoba. Okej, hopsa. Pięknie i teraz dobra, teraz przydrifcić tutaj po, porządnie, ale z drugiej strony ostrożnie, bo tutaj się... Dokładnie ten sam błąd, dokładnie w tym samym momencie. Świetnie! Brawo, Recuś! Pokazujesz, że jesteś profesjonalnym, zawodowym kierowcą. Dobra, to jeszcze raz. Spokojnie. Dobrze przynajmniej, że jest ten przycisk od restartu tutaj. Dobrze, że właśnie on tutaj się zjawił w tym momencie. Nie no, w ogóle w całej serii TrackMania był przecież yy, ten przycisk od restartu trasy całej w ogóle, żeby zacząć sobie od nowa, na spokojnie. Dobra, teraz nie ściąć, nie ściąć. Dobra, pięknie. Teraz gdzie, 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 gdzie? O, tędy, tędy! Nie no, kurde! Nie róbcie se jaj. Nie róbcie se kurde jaj. Że tak mi będzie fatalnie szło teraz w tym momencie. Ledwie co nowa trasa, ledwie co poznana już. Już od razu ma iść tak fatalnie. Ej! Oj, to było groźne. To było groźne, aczkolwiek no nadal się jeszcze udaje. Okej, dobra, to teraz drifcior ponownie. Pyk, nie ściąć, nie ściąć za bardzo i... Dobra, pięknie i... I myk! A! No, pięknie. Złoto! I który czas? pięćdziesiąty piąty w Polsce, ósmy w moim województwie. Okej, dobra, nie ma tragedii. Dobra, trzy złote medale, jestem zadowolony. Następna trasa. A kurde, dobra, to już było trochę bardziej hardkorowe, aczkolwiek no nadal nie było tragedii, nadal było całkiem w porządku, całkiem w porządku. Zresztą to jest biały poziom, to także nie powinienem się jakoś specjalnie przejmować póki co. Jeszcze tym poziomem trudności. Dopiero gdzieś na niebieskim, czerwonym będę mógł się zacząć przejmować. Okej, dobra, i co teraz? Okej, takie coś. Pyk.
Aha. Hopsa. I... Dobra, gdzie jest? Okej, cały czas prosto. Przydrifcić? No jak najbardziej, przydrifcimy. I... Tu jest U-turn? O fuck. O fuck! Ale spieprzyłem. Kurde. <coughs> Ale spierdzieliłem sprawę, bez kitu. Nie, ja to poprawiam. Mam co prawda złoto, ale chcę to poprawić. Bo ja sobie po prostu nie daruję tego. Ja sobie nie daruję teraz tego przejazdu, bez kitu. Gdyby pociągnął ten drift dłużej, to bym na pewno miał lepszy czas. Gwarantuję wam to po prostu. Dobra, pyk. Pyk. Oj! Dobra, to znowu powiało grozą, aczkolwiek no... Udało się jakoś tego wykaraskać cało. No, błagam was. Ja bym się miał z tego nie wykaraskać. No proszę ja was. Ja taki zawodowy kierowca. O, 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 o! Ładnie, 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 ładnie! Jest! No! I to jest już przejazd, z którego jestem zadowolony, no. O takie coś mi chodzi, to mi się podoba. Następna trasa, jedziemy. Ciśniemy na tej fali, bez kitu. Oh, kurde, się wygadałem ogólnie to o tej Trackmanii Turbo, teraz y, powiedziałem wszystko w jednym odcinku i teraz się zastanawiam. Co ja będę w następnym mówił? dwadzieścia jeden sekund. Dobra, to zobaczymy. Jak tutaj to będzie wyglądać. Okej, pyk. Dobra, takie coś. No dobra, szykana, powiadacie. O, takie coś, takie coś. Pyk. I okej, lecimy i... O fuck! Tss. Za szybko! Chciałem za dobrze. Ale spoko, jeszcze raz. Dobra, to tutaj trzeba wyhamować. Właśnie. Pytanie, czy działa mechanika hamowania w powietrzu? Okej. Pyk. O fuck. Ciągnij, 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 ciągnij. Dobrze! Pięknie!
Outstanding! You're the track master!
Wow! Medal autora! Ładnie! Pięknie! Dziewiąt... Dziewiąty w Polsce, <laughs> pierwszy w Wielkopolsce. Bez kitu, ja pierdzielę. Najlepszy czas w województwie. Oj! Mam challenge! Mam tutaj challenge! Odblokowane nowe przedmioty w garażu. No. How nice, how awesome is this? Albo to w następnym odcinku się pokażę ewentualnie i... Jak to pięknie wygląda. Zielony medal Trackmaster. Fajnie, że to nazwali teraz jakoś inaczej, a nie tak po prostu medal autora. Tylko Trackmaster. Bo wcześniej to było po prostu takie medal autora i takie... Hmm. A teraz czuć już w sumie tą taką badasowatość tego medalu. Taki Trackmaster. Trackmaster. Po prostu czuć to. Dobra, następna trasa. Jedziemy, zobaczmy. Co nam ten tor zaprezentuje teraz? Okej. Takie coś. O kurde, robi się trochę hardkorowo jazda po ścianach i te sprawy. E, tu chyba powinienem przydrifcić albo coś, aczkolwiek to nie mam stuprocentowej pewności.
Ej, nie, nie chcę się wracać. Ja nie lubię takiego wracania się do checkpointów i poznawania trasy tak po kolei, tylko... Ja osobiście mam takie coś, że chcę po prostu całą trasę pokonać jakby jednym ciągiem, tam, że po prostu mi chcę zachować takie flow, takie pły-, taką płynność i w ogóle. O, wow, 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 wow. No, Recuch, tak tej trasy nie pokonasz. Dobra, na spokojnie. Poznajmy tę trasę, przejedźmy ją, a potem liczmy na płynność, na flow. Niech flow przepływa przez twoje żyły. O! Flow i ewentualnie jeszcze... O, o, o. Tu chyba powinienem już driftować. Tak mam wrażenie. Ale spokojnie, nauczymy się tej trasy. W sensie ja się nauczę tej trasy, a potem już powinno być cacy. Powinienem już ją ładnie, elegancko pokonać. Ale póki co widzę, nie specjalnie, niespecjalnie stanowi jedno jakieś wyzwanie. Okej, dobra. Takie coś i... No, nawet jest znak, żebym driftował tutaj. Fajne są ogólnie te tipy właśnie tutaj, pokazujące właśnie, że tu driftuj, tutaj wyhamuj, tu przyspiesz. To jest fajny bajer, bajer, nie powiem, że nie. O! I proszę bardzo, jak ładnie. I proszę bardzo, złotko. I złotko zdobyte, elegancko. Mi to, mnie to odpowiada, mi to, mnie to satysfakcjonuje. trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt na świecie, trzydziesty trzeci w Polsce. Na tej trasie przynajmniej. Not bad. Dobra, i coś mi mówi, że szykuje się nam ostatnia trasa w kanionie. I odblokuje nam się kolejny sektor. Mianowicie Valley, ale to pewnie będzie w następnym odcinku dopiero. Dobra, minuta dziewiętnaście dziewięćdziesiąt siedem na pokonanie tej trasy. I pewnie trzy okrążenia zgaduję. No dobra. To tutaj kwestia tylko opanowania jednego okrążenia, a potem już trzymanie stałego tempa oraz dodatkowo jeszcze no wyhaczenie tego i tamtego. Dobra, tu chyba driftować nie trzeba z tego co widzę. Okej. Ale tu już gra sugeruje, żebym zadriftował, także posłuchamy się wyjątkowo. E? O! Dobra, spokojnie. Kurczę, póki co nie jestem jakoś specjalnie zadowolony z tego przejazdu, chociaż... Ej, dobra, tam jest już y, ten koniec okrążenia. Dobra, ale tu już przy driftce, bo tu już jadę trochę za szybko, żeby tak sobie pozwolić na takie spokojne wchodzenie w zakręty, ale tu myślę, że mogę... O, właśnie. Swoją drogą to autko w kanionie się, moim skromnym zdaniem, trochę zbyt ociężale prowadzi. Mogłoby, nie wiem, być jakoś, nie wiem, takie bardziej zwrotne albo coś w tym stylu. Aczkolwiek zobaczymy, to jest dopiero pierwsze środowisko, jeszcze zobaczymy tam, jak się będą inne auta prowadziły. Ale tak jak mówię, to pewnie będzie taka miniseria, tylko i... O! Ładnie drift się wmontował teraz pięknie w strukturę naszego przejazdu. I mnie to cieszy ogromnie i... Dobra, pyk. Teraz driftem. Dobra. A może pociągniemy tak trochę dłużej? A! Pięknie. Ile? Ponad sekunda przewagi. A, dobra, nie jest źle. Aczkolwiek mogłoby być chyba moim zdaniem lepiej. No, złotko. Minuta dziewiętnaście dziesięć setnych. Jest znaczy jedna dziesiąta w sumie, nawet bym powiedział.
Który w Polsce? O kurde, przynajmniej w górnej połowie. To naprawdę słaby przejazd w sumie, tak patrzę. Odblokowane nowe trasy. No i elegancko. No i przedmioty w garażu. Okej. Dobra, wróć do ekranu wyboru trasy. No i co? I tak się prezentuje kanion, jeśli chodzi o TrackManię Turbo. A kurde, powiem wam generalnie, że no, będzie mi się w ten tytuł naprawdę bardzo przyjemnie grało. Będzie mi się naprawdę tak zarobiście grało po prostu. Nie wiem, ja pewnie czuję jakieś już kolejne, nie wiem, trzysta godzin w Trackmanii albo coś w tym stylu. Czy to jakiś multi albo jakieś coś innego. <coughs> Ale generalnie ja póki co na dzień dzisiejszy jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony z zakupu. Jestem po prostu, no, szczęśliwy. Wyzwania znajomych, wyzwania światowe. Kurde, tu jest tyle rzeczy do obczajenia. Ej, właśnie, może w sumie wam garaż jeszcze pokażę na sam koniec. Lakiery z garażu. Pokażę wam, jak się prezentują mniej więcej samochody, jakie tutaj występują w tej grze. I generalnie póki co w sumie, jeśli chodzi o wygląd, to mi się właśnie ten, ten kolega z tego, z kanionu mi się tutaj podoba najbardziej. Właśnie ten z kanionu, a pozostałe samochody... Kurde, jak tutaj się to pokazuje? Czy jakoś, nie wiem, jakoś inaczej? Jakoś, nie wiem, numeryczna? Bo tutaj mi to jakoś pokazuje, jakoś dziwnie, tak symbolicznie chociaż. A, w taki sposób też można. Tutaj buggy widzę z doliny jest. Z laguny mamy takiego koleżkę. Może być. I formuła stadionowa, która się w sumie też trochę zmieniła. Dobra, zobaczmy. Jak tutaj to się będzie prezentowało. Czy mamy tutaj coś fajnego? Ej, mogę sobie skustomizować to już. Chociaż wait a second. Chcę sobie to obczaić koniecznie i... No, generalnie powiem wam, że gdyby nie ten niebieski... Gdyby nie ta niebieska klatka, to malowanie byłoby naprawdę zarąbiste. Aczkolwiek jeszcze się nie zrażajmy. Można by było to jakoś bardziej skustomizować albo coś. Jakiś, nie wiem, dobór kolorów albo coś w tym stylu. W sensie, że jest jeden, jeden jakiś gotowy preset, a potem już ten. A potem już można sobie wolniej w miarę dobierać kolory. Eee, aha, tutaj to nie można tego już wybrać sobie specjalnie. Dobra, póki co będę z tym jeździł, to wygląda na to. Dobra. No dobra, mordeczki, to to by było na tyle, jeśli chodzi o TrackManię Turbo, przynajmniej jeśli chodzi o, nie wiem, pierwszy odcinek takiej miniserii, także... No cóż, ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!